Dobry wieczór, dzisiaj gramy no od gry, no od widza, no, chyba jest widzem. No, od co widzicie jego nick Natix 124 12804. Wiem, że nagrywam dzisiaj rano, ale potem jadę, to nie wiem, czy będę miał czas. Jak nie, to w poniedziałek albo wtorek nagram. No dobra, zaczynamy. Były chyba dwa screenshoty tego Fiata z tym, no to ma jeden minus. Chcę, żebyś to naprawił. Jednak, znaczy łatwo się daje te screenshoty. No screen, te zdjęcia. Ja biorę z Pawictana. No chyba wiecie niektórzy. No jak nie macie, to Bawiktan też pozwala nagrać, ale gdzieś mi bardziej na zdjęcie się opłaca wam brać, to wolicie brać zdjęcia z Bawiktana. No dobra, pozdrawiam cię, jak ty, kto mi poleciłeś grę. O, są dwa screenshoty. O, tutaj są jakieś... No to jeszcze ich... Jakiś mocny, chociaż wiem, jaki ten ma. Ale musiał jak grał. No, słuchajcie, widzimy się po cięciu i... A, ale dobra, bo będzie się ładać po cięciu. Okej, jestem. Spawnujemy się na fontannie. No oczywiście, że miał chyba problem. No, nie wiem, mógł sobie zrobić swój park, ale... No widać, że jest powieszony. To jest jakiś kemping. Halo, to jest wieś, a nie jakieś miasto, bo... Ale mi to nie przeszkadza. Ale zobaczymy. Dobra, jakieś auto. O, kościół. Nie wiem, kiedy ona powstała, jeszcze nie patrzyłem, jak powstała. Jak on... No, kościół ode mnie wziął, ale... No kościół, a to... No, kościół mi nie przeszkadza, jak ktoś ode mnie ukrada. Tylko nie lubię, kiedy od moich rzeczy, kiedy nie mają pozwolenia przecież. Dobra, jakiś Mercedes. Nie mają dźwięku. Ale nie mają, coś tam słychać. No. Kiosk. O, kiosk właśnie chciałem dodać. Tu gospodarstwo. Matix, Modlix, no to... Słuchajcie, ja nie wiem, co dla was, ale ja nie podoba mi się, że to ich gospodarstwo. Wolałbym, żeby było coś takiego, że dla wszystkich, że jak ktoś chce. No, remiza strażacka, OSP. To chyba OSP jest trochę inne, ale fajnie wygląda, takie trochę prawdziwe i duże. Ale fajne, no to daję ci plusika. Pizzeria. To coś, co tu jest? U. A, garaże. Ej, mordo, wiem, że to ciebie mówi mordo, ale mordo, jak mi dasz kiedyś, to pomożesz mi dać garaże, to ja ci się dodam do znajomych. I może ci kiedyś dam budowanie u mnie. O, Fiat, ten Fiata miałem dodać, to chętnie plus, to chłopie nawet. Garaże mi się podobają. Dajkę, to ja chcę, żebyś mi pomógł garaże dodać. Nie wiem, więc zapowiedz mi, gdzie znalazłeś garaże. Bloki rosyjskie. Mechaniczek. Fiat, skup z jakiejś złomu? Chyba tak. Mój skup złomu jest ulepszony. Sklep, czekaj, ile to? To wiem, że krótkie, ale znowu mi się zepsuło.
Czekajcie, już. To jakiś bezdomny, co tutaj, co mu pisze? Szefie, dasz 2 złote, ta trzymaj. <laughs> Dzięki, Skoda. Fajny, ej, sklep tu. Ukryj sklep spożywczy, no spoko. Mechanik. Mechanika ja sobie nie dodaję. Mechanik, nie wiem, czy się opłaca. Volkswagen, którego ja już usuwam, ale już nie. Kamery. Kamera to jest ciekawe. Kolizję tu nie można wejść, ale cóż. Co tutaj jest? Skup aut? Złomowisko. Bardziej skup aut. Albo skup złomu mógł być, ale nie no, to będzie skup aut mógł tam mogłeś napisać. O, tam jeszcze? Tam, no panie, tam nie, bo tam jakiś dom budują. Czekajcie, czy to... <laughs> Ja nie wiem, czy widzicie, ale tam gdzie jest szpital i ta kopara, nie ma drogi. No to chłopie, musisz mi coś poprawić trochę tego, bo to mi się nie podoba. Wiem, że szybko, ale ja dzisiaj jeszcze jadę, to chciałem szybko nagrać. Policja jest fajna. Domy, no o, widzicie, szpital jest nieźle położony. To jest poza poprawki, ale gra jest nawet w porządku. Drogi trochę są, no właśnie. Dom jakiś UBMK. Co tutaj pisze? Krawy, no. Słuchajcie, ja wolałbym, żebyście dodali te domy bez imienia, kogo to jest, no. To by było bardziej RP, bo to wiadomo. Poczta Polska z Polonezem moim, znaczy nie moim, który pociąg. Tory nie są dokończone, no to minus, ale chyba chodziło o to, żebyś wjechał. Nie no, dam ci na pewno później dobrą ocenę. Co? Wojsko. Wojsko polskie. Nie wiem co to ja. No nie wiem, czy tak to wygląda na wojsko polskie. To ciekawe. Co tutaj jest? Co to znaczy fajne, ale wcześniej bardziej mogłeś dać tego. Tarpana Honker. O, Tarpan Honker jest polski, taki trochę wojskowy. To byś mógł dodać, to fajnie by było. Tam coś jest. Dobra, to widzimy się po... No, cięcie zrobię już. Okej, tu jest autohandel. Brzmi ciekawie, tylko coś tutaj kombinowałeś. Autohandel. O, zapomniałem, co to autohandel, to mi napiszcie w komentarzach. No, bo u mnie gierce jest dodany import, eksport samochodów z Niemiec. No, auta z Niemiec. No wiecie, z Niemiec sprzedaje, kupujecie i sprzedajecie w Polsce. No, o to chodziło, no. No to fajnie, autohandel. Jeśli chcesz wiedzieć, to dołącz do mojej gry Polska Wieś i będziesz widział screeny 30, tam gdzie jest stacja. To dołącz, tam mam import z złomu. No zobacz, jaka fajna, co to lipówka.
Plaza. Co tutaj jest? Jakiś willa? <laughs> Tu mały domek. No taka wieś bardziej amerykańska, jak cię nie chce niszczyć, w ogóle byś trochę tak domu takich polskich, bo od Adriana. Powiedziałem, że od Adriana chyba wziął tylko trochę tych domów. No to i budżecie, no to chociaż to, ale mogę się jeszcze bardziej to rozwinąć. Pole czy co to? Jakaś plaża. Co, basen? Słuchaj chłopie, fajna gra. Trochę jest, trochę wsi, ale nie tak bardzo, bo takie miasto zrobiłeś. Musi być więcej domów i z maszynami. A, no, bardziej te amerykańskie mógłbyś zmienić na jakiś pol, trochę przy takiej, o co Adriana rzeczy. Weź, co ja. No dobra, ale to mogę ci dać pozwolenie na to. O, widzicie, szpital nieźle. No to, mordo, słuchaj, mogę ci dać pozwolenie, to możesz ode mnie... Ja bym ci mógł pomóc w sumie ulepszyć, no trochę grę. Sprint chociaż działać. To pizzeria jest. Tutaj jest wszystko. Tam byłem. Tak, tam byłem. No tam coś byłem, tu gdzieś się napis. Kiosk fajny jest. Kiosk mi się podoba bardzo, bardzo fajny kiosk. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Dom, Mercedes, wszystko, ale nie w stodole. Niestety maszyny nie da się podczepić jakoś, trochę zgubię. Wiem, wiem, spokojnie. Nie o to skarżę się, że nie da się. Jakieś takie ziemi. Co, bramę? Takie, a jak się szybko jedziesz, to się i nie chcąc się rozpędzić. No to fajnie zrobione. Słuchaj, no dobra, wiem, że krótki odcinek i gra. No nie wiem, jaką ci tam ocenę. Nie podobało mi się tylko, że no wiesz, to nie wyglądało jak wieś. I niektóre rzeczy nie są fajnie dokończone. Ale mogę ci dać. Słuchaj, jak jesteś widzą, to ja widzą są tutaj 10 na 10, ale dobra, dam ci 10 na 10, bo po co mi się podobało? A, autohandel. I, no to i tyle. Albo 9 na 10, ale dam ci. A 10 na 10 ci dam i już. Dobra, mam nadzieję, że się odcinek spodoba i pamiętaj, Natix, napraw to, co ja mówiłem. Na pewno nie słyszeliście, ale dobra, żegnam się z wami, cześć.